Nie będziemy dzisiaj wróżyć z fusów w żadnym wypadku, natomiast poruszymy kolejny bardzo fajny, bardzo istotny temat i temat, który zdecydowanie wyróżnia nas na tle innych.
Porozmawiamy sobie dzisiaj o konserwacji sprzętu, który do nas trafia, jakie etapy przechodzi, zanim trafi od klienta rąk, przez nasze ręce aż na półkę, i porozmawiamy sobie o gwarancji.
Tak, gwarancja, bo to jest coś, co zdecydowanie wyróżnia nas na tle innych. Zaczynamy.
Zaczynamy. Krzysztofie, jako że nasza firma pozyskuje nie tylko sprzęt od naszych ukochanych klientów, ale też prowadzimy różne inne formy pozyskiwania sprzętu, jak na przykład kupowanie go z hurtowni, czy od innych firm, niekoniecznie hurtowni, ale porozmawiamy sobie o sprzęcie używanym.
Tak jest. Niekoniecznie hurtowni. Tak, bo oprócz tego, że nie jesteśmy typowymi punktami, w których możecie napotkać zbiorowisko, wręcz górę różnego rodzaju sprzętu, ponieważ tak jak Mati wspomniał, wyróżniamy się tym, że mamy całą masę sprzętu nowego, który z różnych źródeł sobie pozyskujemy, to jednak ten asortyment używany jest asortymentem chyba najbardziej pospolitym, najbardziej popularnym i na nim się dzisiaj skupimy, a głównie skupimy się na tym, jak o niego dbamy, wszystko po to, aby móc wyjść naprzeciw Wam, drodzy szanowni klienci, i tytułując to nawet gwarancją, bowiem tak jak zaczęliśmy, gwarancja w naszym przypadku ma bardzo duże znaczenie i udzielamy gwarancji nawet na produkty używane.
Może rozwiejemy taką powszechną opinię, która panuje wśród ludzi, że przychodząc do Lombardu, <laughs> przyjeżdżając też,
Ale przyjeżdżając też. Przychodząc i przyjeżdżając do Lombardu i teraz Mateusz.
można natrafić na półkach rzeczy, które raczej nie są zadbane, nie grzeszą urodą.
Tak jest.
Z czego to wynika?
Wynika to z tego, kto jak podchodzi do swojej placówki lombardowej, tak?
Tak, i ewentualnie też jak klienci podchodzą do swoich rzeczy, bo generalnie no, ten sprzęt też trafia do nas w takim stanie, zaniedbany często.
Tak jest. Ale o tym rozmawialiśmy, tak? To było akurat w odcinku, jak wyceniamy sprzęt, tak?
Jak wyceniamy sprzęty, tak.
Jeżeli jest on brzydki, to wyceniamy go nieatrakcyjnie i mamy do tego prawo, ponieważ musimy poświęcić czas, pieniądze po to, aby doprowadzić go do fajnego stanu, abyście byli zadowoleni z podkaszarki, z laptopa, z piły spalinowej, z hulajnogi i tak dalej.
Brzydko. Najbardziej takim widocznym chyba przykładem to są narzędzia. Tak mi się wydaje, że po nich widać najlepiej, jak placówki, czy też jak inne lombardy podchodzą do tematu swojej ekspozycji, swoich sprzętów.
Jasne. Widzieliście, u nas narzędzia są ładne, czyste, schludnie, ustawione nawet czasami w jodełkę, nawet często w jodełkę, po to, abyście mieli obraz tego, że narzędzie jest zdatne, nie jest zajechane jak przysłowiowe sandały Mojżesza, tylko że jest ono oczywiście zdatne, użytecznie, oczywiście sprawne i posłuży Wam jeszcze długo, to normalne. Tak więc, moi drodzy, jeżeli skupimy się i właściwie bardzo mocno rozwiniemy sobie temat rzeczy używanych, to asortyment, który do nas trafia, oczywiście jest szeroki, rozmawialiśmy o tym, było to w poprzednich odcinkach. Do każdego tematu i tak naprawdę do każdego asortymentu podchodzi się indywidualnie przy okazji przygotowania go, tak? Bo czym innym będą procedury przygotowania telefonu, od jego czyszczenia, zweryfikowania po ekspozycji, a czym innym będzie oczywiście doprowadzenie piły spalinowej, która właśnie przyjechała z działań leśnych, tak?
Tak, z terenu, <clears throat> z poligonu.
Z poligonu.
Tak, no to generalnie jeżeli chodzi o narzędzia, może ten temat sobie pierwszy poruszymy.
Tak jest.
No generalnie wiadomo, trzeba go wyczyścić, tak?
Trzeba.
Czyli jest tam szczotkowanie, używamy oczywiście chemii do wyczyszczenia plastiku, tak? Oczywiście chemii do konserwacji tego plastiku, tak? Czyli generalnie jeżeli chodzi o narzędzia, dbamy o nie, żeby wizualnie wyglądały dobrze, żeby wyglądały jak najmniej.
Oczywiście. Oczywiście za każdym razem takie narzędzie jest sprawdzane, bo to nie jest tak, nie boimy się odpalić piły, a to jest normalne, czy ta piła działa, czy to ssanie funkcjonuje, jeżeli chodzi oczywiście o piły spalinowe.
Tak.
I tak samo każdoetapowo, tak, każdoetapowo jest weryfikacja sprzętu i ewentualne jego doprowadzenie, jeżeli już oczywiście jest w takim stanie, że musimy się nad nim głębiej pochylić, tak? I tak jak Mati wspomniał, narzędzia są najcięższe, bo tak naprawdę na narzędzia, które są zajechane, narzędzia, które są zaniedbane, które wracają w różnych stanach, przychodzą do nas w różnych stanach, nad nimi trzeba się najbardziej skupić, ponieważ mają jakby największy stopień zabrudzenia, tak? Czym innym będzie laptop, który ma kurz, czy też komputer stacjonarny, w którym w wentylatorze ma trochę bazi i kotków, tak? A czym innym będzie urządzenie, które jest na przykład, nie wiem, w jakiejś gładzi, czy też w farbie, w trocinach, czy też w innej chemii, tak?
Farbie.
Oczywiście nawiążemy także narzędzia narzędziami, urządzenia RTV swoją drogą. Wspominaliśmy także w jednym z pierwszych odcinków o przygotowaniu biżuterii, która jest także asortymentem, tak?
Tak, oczywiście, ją też czyścimy, oczywiście polerujemy, jeżeli jest taka możliwość. Każdy przedmiot, który kupujemy, staramy się przywrócić do jak najlepszego stanu. Oczywiście sprawdzenie pod kątem technicznym to już jest standard, o tym może już nie będziemy wspominać.
Tak jest.
No ale każdy ten sprzęt troszeczkę różni się od siebie, tak jak wspominałeś, narzędzia wiadomo, musimy głównie wyczyścić, pozbyć się śladów poprzedniego użytkownika, że tak powiem.
Tak jest.
Ale jeżeli chodzi na przykład o elektronikę, telefony, wiadomo, wyczyścić je wizualnie też musimy, tak, z palców, z innych tam dziwnych substancji.
Dowodów. Proste. Po to, aby ekspozycyjnie na ekspozytorze, żebyście widzieli ich plecki, bo pleckami jest fajnie, te plecki są zazwyczaj eksponowane w naszych placówkach, bo plecki są jakby wyznacznikiem tego, co faktycznie się z telefonem działo, tak?
Tak.
Także każdy rodzaj asortymentu, każda grupa ma swoje czynności, od tych podstawowych, które możemy dokonywać w placówce, powiedzmy manualnie, te, które możemy dokonywać w placówce albo i na zapleczu, na którym są różnego rodzaju urządzenia, bo i można sprzęt czyścić, przygotowywać, wspomagając się różnymi narzędziami i urządzeniami, tak?
No, oczywiście, że tak. No towar jest główną wizytówką, ale jeszcze przechodząc do różnic, może przejdziemy sobie do elektroniki, bo tak jak mówiłem, wygląd to nie jest wszystko, tak? Generalnie Czyścimy jeszcze sprzęty z danych, to jest bardzo ważne. O tym trzeba wspomnieć, że oczywiście dane ludzi, którzy sprzedają u nas swój sprzęt, są u nas bezpieczne, nie wychodzą poza nasz obiekt.
Tak, oczywiście. Wszelkiego rodzaju, tak, formaty, resety.
Tak, generalnie musimy wyczyścić sprzęt z danych, jest RODO i tak dalej, także biorąc pod opiekę taki sprzęt, wolimy się zabezpieczyć przed tym, żeby nikt nas nie pozwał za ujawnienie sesji poślubnej.
Tak jest. Zdecydowanie. Jakieś sesja poślubna, sesja nocna, zdecydowanie tak, tego byśmy się starali uniknąć.
<laughs>
Aczkolwiek zdarzały się takie sytuacje, że w aparacie zostawała karta. Pamiętam i oczywiście sytuację tego typu, że jest karta. No i oczywiście był kontakt do klienta utrudniony, tak, ale jak już klient wrócił, oczywiście z pierwszym pytaniem, czy była ingerencja, oczywiście, że no nie ma takiej możliwości, tak, no bo jest to, wiadomo, przyzwoitość i odpowiedni poziom zawodowstwa. Był bardzo wdzięczny, że karta, którą zapomniał wyjąć z aparatu, wróciła w jego ręce, więc mniemam, że coś tam mogło być na tym co najmniej ciekawego.
Dobra, powiedzieliśmy sobie o telefonach, ale na przykład są takie sprzęty, które teoretycznie przeciętny Kowalski nie otwiera.
Więc są urządzenia, nad którymi warto się pochylić i zajrzeć do środka. To trochę głębsza ingerencja. W takich przypadkach czasami nawet proponujemy klientom, aby dokonali tak zwanego depozytu na to, abyśmy my mieli czas, aby zweryfikować coś od wewnątrz, bowiem są takie urządzenia, które warto rozebrać, sprawdzić, ponieważ wizualnie, optycznie, czy też organoleptycznie, czy też słuchowo nie zawsze można dobrze oszacować i określić ich wartość, czy też stan.
Tak, miałem sam do czynienia z takim przypadkiem, że klient przyniósł ładną, zadbaną konsolę.
Tutaj Mateusz.
Była z zewnątrz wyczyszczona, wyglądała ładnie. Ale po podłączeniu jej do prądu i odpaleniu brzmiała jak odrzutowiec. Tak. Rozkręciłem tą konsolę i tutaj wstawię wam zdjęcia i film, jak to wyglądało w środku i jak ta konsola brzmiała. Więc generalnie ten towar też staramy się przyszykować dla was.
Tak jest.
Nie sprzedajemy go w takim stanie, jak go, tak jak wspomnieliśmy, jak go kupiliśmy.
Najprościej byłoby oczywiście wrzucić kogoś na przysłowiową minę, tak?
Tak.
Kup i sprzedaj. Nie, nie, nie. To nie tutaj, nie pod naszymi adresami. Tutaj jakby gmeramy, grzebiemy, zaglądamy, miziamy, wręcz nawet liżemy na sam koniec, aby te liźnięcie takie wizualne było jeszcze na tip-top, aby ten błysk urządzenia, obudowy był oczywiście oszałamiający, tak żebyście wiedzieli przede wszystkim, co kupujecie, tak? To jest proste.
Tak, generalnie wystarczy troszeczkę ingerencji odkurzacza, wymiana termopadów i sprzęt działa jak nowy, tak?
Tak jest. Takie proste. Wymiana termopadów, Mateusz. Po wymianę termopadów zapraszamy do Mateusza, do placówki, do Malborka. Także rozmawialiśmy. Jakiś facelifting, delikatne przetarcie szmatką czasami. Potem trochę głębsza ingerencja, myjki, jakaś tam chemia, coś dokręcić, coś przymocować, tak? Potem co? Potem rozbieramy trochę mocniej, czasami jak trzeba, tak?
Jak trzeba, to tak.
Jak trzeba, rozbieramy trochę mocniej. Jest tego asortymentu cała masa, urządzeń jest cała masa, ale też powiedzmy sobie wprost, nie znamy się na wszystkim i czasami są takie urządzenia, takie narzędzia, które należy oddać w ręce specjalistów, tak?
Nie, oczywiście. Fachowca, dokładnie tak.
I zanim powiemy o tych najdroższych i najfajniejszych, to po prostu są specjalistyczne serwisy specjalistycznych narzędzi i maszyn i tam także się wspieramy, tam także współpracujemy, tak? Nie jest sztuką, moi drodzy, przyznać się do tego, że czegoś nie potrafię albo że boję się, czy też obawiam się, tak? Są czasami plomby gwarancyjne, są czasami śrubki, które trzeba odkręcić specjalistycznymi narzędziami, które są w serwisach, tak?
Tak, czy specjalnym kluczem, czy specjalnym śrubokrętem.
Tak.
Generalnie ja na przykład mógłbym pogrzebać sobie w elektronice typu laptop, czy telefon, czy konsola, ale na przykład wiertarki już bym się nie podjął rozbierać, dlatego korzystam z zewnętrznego serwisu, ale tu mówimy o wiertarkach, ale tak jak wspominałeś, na przykład taki zegarek, który kosztuje kilka tysięcy złotych.
No, myślę. Tak, tutaj są takie elementy, powiedzmy, czy też antyczne, kolekcjonerskie, czy też rzeczy, które już mają znaczną wartość, to o czym Mati wspomniał, a o czym zaraz mu pozwolę kontynuować, na przykład przysłowiowy zegarek, niech to będzie sobie jakaś dobra, fajna Omega, dobry Brightech, bądź cokolwiek innego z fajnej górnej półki. Zdecydowanie podpieramy się zakładami specjalistycznymi.
No dobra, ale co jeszcze oprócz tego?
Oprócz tego co? Tak.
Bo my sobie tak mówimy, ale jaki jest sens tego?
Gadu, gadu.
Po co o tym mówiłem?
Sens jest...
Po co o tym mówimy?
Po co o tym mówimy? Mówimy dlatego, że jak sobie zerkniecie na jedną, piątą, ósmą czy dziesiątą inną norę w jakimś zakamarku i z takim okienkiem, wiecie, jak w nocnym, że się wkłada i to jest właśnie obraz większości placówek w Polsce. Tak, u nas jest ładnie, pięknie, czysto, schludnie, sympatyczny pan z obsługi klienta i co? I na każdą używaną rzecz jest gwarancja.
Tak, o to chodzi.
I to jest właśnie sedno naszego dzisiejszego spotkania, bo
Bo my sobie mówimy, że sobie tam siedzimy, gmeramy, czyścimy, sprzątamy, ale właśnie nie robimy tego bez powodu.
tak, nie robimy tego bez powodu. Gwarancja jest bardzo ważna i gwarancja nie jest obowiązkowa. Nie jest obowiązkowa.
Nie jest.
Zobaczcie, jak dużym ryzykiem może być coś. My sobie to przeserwisujemy, my sobie to naprawimy, my sobie to dopieścimy, przygotujemy do sprzedaży, oddamy wam i jeszcze bierzemy sobie na przysłowiowe plecy ryzyko tego, że coś się może wydarzyć. Tego nie robią wszyscy, a wręcz robi to tak mało osób, a więc powiedziałbym, że jeszcze mniej, że nie znam nikogo innego oprócz nas, kto tak robi.
Nawet mniejszość. W sumie to jest prawda.
<laughs>
Gwarancja zazwyczaj kupując w Lombardzie obowiązuje albo do bramy, albo 24 godziny.
I się nie znamy, tak? Albo 24 godziny, tak.
Także nawet często jest tak, że kupicie coś, nie zdążycie tego podłączyć w domu, powiedzmy, jeżeli to jest telewizor, konsola, bo nie macie teraz czasu i idziecie jutro do pracy, trzeba iść spać, wracacie z pracy, podłączacie, a tam jest ząg.
Tak jest. A nie, pan, nie!
Nie, gwarancja była 24 godziny, tak?
<laughs> Gwarancja była 24 godziny. U nas jest, używane rzeczy są objęte 90-dniową gwarancją.
Do 90 dni gwarancji.
Do 90 dni gwarancji, tak? To jest 3 miechy, słuchajcie, to naprawdę można zweryfikować, czy sprzęt jest ok, czy nie jest ok.
I tutaj też powiedzmy może o też tej złej stronie, bo my staramy się do Was wychodzić, do wszystkich Was, kochani nasi klienci, dobrze, ale zdarzają się gagatki, które wezmą na budowę, popracują i oddają.
Tak. I oddają, tak.
To także są, no ale tu już o Polakach z tym tokiem myślenia już rozmawialiśmy. Pozdrawiamy niekoniecznie normalnie, a na 8 gwiazdek na przykład, tak.
Właśnie oferujemy też taką usługę jak wymiana w ciągu 24 godzin sprzętu.
Aj, to znam też.
Tak, bądź zwrot i tutaj ludzie potrafią to wykorzystywać, ale jednak mimo wszystko wychodzimy tak, o tych normalnych.
Tak, ale my rozmawiajmy o tych normalnych, tak. Także zobaczcie, jak duże ryzyko bierzemy na siebie, dając gwarancję, tak? Czyli czas poświęcony na przygotowanie, zakup tego sprzętu, ekspozycja, tak naprawdę zamrożenie kapitału, tak? Potem, jeżeli coś jeszcze wydarzy, zawsze możecie do nas wrócić. To jest naprawdę coś zajebiste, już nie jest coś naprawdę zajebiście fajnego. Nagram też drugą wersję, jest naprawdę coś zaje fajnego.
Wypikam obie.
Wypikam obie. Czego nie spotkacie tak normalnie? Nie, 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 nie.
Tak.
Mateusz, bo ty jesteś stażem sprzedawcy bardzo długim, ja zerowym, ja obserwuję to tylko z drugiego planu. Powiedz mi, skąd się w ogóle wziął, bo ty możesz sięgnąć genezy firmy, skąd się wziął w ogóle pomysł na to, żeby dawać gwarancję na używane rzeczy?
Znaczy, przyznając szczerze, w początkach mojej kariery tutaj firma nie różniła się wiele, zawsze się starała, ale nie różniła się wiele pod względem tego tematu od innych firm. Czyli generalnie nie dawaliśmy tej gwarancji na rzeczy używane, no bo było takie przeświadczenie, jak to dać gwarancję na coś używanego, tak? Przecież to się może zaraz rozwalić i tak dalej. No ale spotykaliśmy się z wieloma opiniami, raczej, no wiadomo, jeżeli ktoś kupi coś, co mu się uszkodzi po 2-3 dniach, tygodniu, raczej nie jest zadowolony. Także padł taki pomysł, żeby jednak wyjść frontem do klienta i mimo wszystko zaryzykować i tą gwarancję udzielać.
Powiedziałeś mi o tym, skąd się to wzięło, czyli prokliencko. Ja teraz, będąc już też któryś rok tutaj przy firmie, zerkam na to i faktycznie patrzę, moi drodzy, nie uwierzycie mi, co się dzieje w firmie, kiedy się pojawi jakiś negatywny komentarz, że coś jest nie tak.
Prokliencko.
Tutaj w ogóle się zbiera walne zgromadzenie akcjonariuszy, ojciec przeor i normalnie tornado jak Katrina, bym powiedział, tak?
Tak. Tak.
Skąd to się wzięło? Geneza, wyciąganie i poprawiamy, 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 także patrzę na to, co się tutaj dzieje. Mateusz, wspomniałeś o tym, że geneza tak naprawdę udzielania tej gwarancji wzięła się z początkowego niezadowolenia klientów, potem to się oczywiście bardzo poprawiło, rozwinęło do aż tak szerokiej działalności, jaką jest udzielanie gwarancji nawet na 90 dni. Ale dotknę ekonomii, to jest ryzyko. Powiedz coś więcej na ten temat.
To jest. Znaczy generalnie tak, wiadomo, że to jest ryzyko, bo często mamy do czynienia ze sprzętem używanym. Sprzęt nie wiemy, jak był używany do końca, tak? No nie mamy mamy czarodziejską kulę, ale on niestety nie działa. Jedyna rzecz w naszej firmie, która nie działa.
Tak jest.
Także zdarza się tak, że sprzęt no, potrafi się zepsuć używany, tak? Wiadomo, są to koszty, wynika to z eksploatacji.
Wynika to z eksploatacji.
Potem są to dla nas koszty, żeby to naprawić, ewentualnie zwrócić pieniądze, ale czy lepiej stracić klienta Przez to, że nie udzielimy mu tej gwarancji, kupi coś, jest niezadowolony, czy lepiej, żeby zadbać o niego, przyjdzie, złoży reklamację, dostanie pieniążki albo sprawny sprzęt i wróci z powrotem, tak?
Okej. Tak jest. Czyli jest to na granicy czasami ryzyka i ekonomii, ale przejdźmy płynnie w dalszy ciąg. Wynikło z tego tak fajne i można powiedzieć niespotykane zjawisko, że uzyskaliśmy na tyle szerokie zaufanie, że tych klientów z każdej możliwej platformy sprzedażowej jest coraz więcej, tak?
Coraz więcej. Tak, no generalnie też niezadowolony klient powie 10 osobom, że jest niezadowolony, znajomym tak, a zadowolony najwyżej powie jednemu, tak?
Tak. Dzisiaj skupiliśmy się na tym, dlaczego jesteśmy inni, dlaczego jesteśmy fajni, pomimo tego, że jesteśmy starzy.
Tak.
I bezpośrednim naszym dzisiejszym tematem była gwarancja na rzeczy używane, którą dajemy my i prawie nikt inny.
Tak. I jaki można z tego morał wyciągnąć? Jeszcze tak wracając do genezy naszego hasła kupuj mądrze. Kupujcie tam, gdzie możecie dostać gwarancję. My często mamy ceny bardzo konkurencyjne, można kupić nawet od nas taniej niż od osób fizycznych.
Proste. Można.
Przy tym można przy okazji kupić bezpiecznie.
Można. Często się zdarza, a tam jest taniej. A moja riposta zazwyczaj jest gwarancja. I tym optymistycznym, cudownym akcentem żegnamy się dzisiaj z szanownymi oglądającymi. Teleportując się odrobinkę czasowo, oczywiście zerkajcie, co się u nas dzieje. Pamiętajcie o tym, że dwaj starsi panowie bardzo miło i przychylnie zawsze się uśmiechają i mówią o różnych rzeczach.
Tak.
Mówią i będą mówić jeszcze, poruszać różne tematy będą, dopóki nas stąd nie wyrzucą, ale mamy klucze, to nas nie wyrzucą.
Mówią.
Także tak, widzimy się już niebawem. Śledźcie to, co się dzieje na kanale lombardziarze.pl. Wpadajcie na licytację do mnie we wtorki i w czwartki od godziny 16 do 20. Kupę fajnych rzeczy z gwarancją można wylicytować w bardzo fajnych i przystępnych cenach.
I z darmową wysyłką.
I z darmową wysyłką. Haha, hej, hej, hello. No, to było wszystko na tyle. Cudowne, fantastyczne, pochmurne popołudnie sierpniowe. Żegnamy się z wami i do miłego zobaczenia.
Ciao.
Ciao.